Ale to będzie... Dobra, o, coś niewyraźnie. Okej. Jesteśmy na placu.
W Rzeszowie. Nie.
Na pewno w Krakowie. O, coś mi przyszło.
Pijemy sobie Tymbarka.
Znaczy, no ty pijesz, ja nie piję. No to dobra, idziemy się przespacerować. Pakujesz plecak, najważniejsze rzecz.
Telefon najważniejszy.
No właśnie.
Ze Stitchem!
Pięknym Stitchem, miałam z kotem.
Nikola.
Co?
Potem jak zobaczę ten film na YouTubie, to muszę już dać łapkę w górę. Wam też to radzę.
No bo nas jest dwie, czyli są dwie Nikole. Nie wiem czego właśnie.
Pochodzimy razem do klasy w Krakowie.
No, w Krakowie. Jest jedna osoba już!
O, gratulacje!
O, zero.
Aha, poleciała.
Dobra, idziemy się przejść na grób.
Kolka mnie złapała! Kolka mnie złapała!
Bo ja cię tam nie wyprzedzę. Okej.
Macie.
Piękne nogi.
Widzieliśmy?
Tam są żule. Tam są żule. Tam jest ławka żuli. Tego nie pokażemy akurat znaczku.
Jeśli chcecie zobaczyć nasze twarze, to wbijajcie milion subskrypcji.
No właśnie.
Kolka mnie złapała!
Pokażemy wam ławkę dla żuli.
Kolka mnie
Oto ławka dla żuli.
Chciałam na jej.
Nie <laughs> nagrywam twojej twarzy.
No to nie wiem,
To co teraz robimy? Zawracamy. Bo tam są nasze rowery w sumie. Twój tyłeczek! Nagramy twój tyłeczek. Piękny twój tyłeczek zielony.
O, patyk mam. Patrzyk, patyk. Już mi na milion metrów.
Dobra, to tak, na pewno.
Idziemy na ryby?
Pójdziemy na ryby. Są dwie osoby, jedna ławka! No ja pewnie, bo my się tu wygłupiamy jak zawsze.
Ja bym gwiazdę chciała zrobić szpagat.
Ale ty nie umiesz szpagatu.
Umiem.
Też umiem.
Bo ja chodzę z Nikolą na akrobatykę.
No.
A umiesz gwiazdę?
Każdy umie.
No, nie każdy.
No, chłopaki nie. Niektórzy.
No, ale w Brawl Starsie jeden chłop umie robić szpagat. Czyli kieł. Jest jeszcze kiełek.
No.
Czyli to są przyjaciele tak naprawdę. 5 osób!
Dawajcie, musi być nas więcej.
Kiedyś miałam aż 60. Co? Zaraz. Zaraz. Jeszcze chwilę.
Zaraz pójdziecie z nami do Toya.
No właśnie, tam jest obrzydliwości. O, właśnie ktoś wyszedł z tej toja.
Kupę robił. Chyba robił kupę. Tam jest kupa.
No właśnie, tam jest kupa.
A musimy zachować tak, nie wolno z budą.
Dobra, to co teraz robimy?
O, chodź.
Chodźmy na plac. O, biegłaś, ja nie biegam, bo ja mam telefon. Czy ty robisz szpagat?
Nie chciała, ale to mam miejsce. No ja już muszę kończyć, papa.
No właśnie, będziemy już... O, są jeszcze. Dobra, to kończymy już?
No.
Spadamy. OMG! To jestem ja.
A to?
OMG! Ej, serio? Co? Ej, serio?
Kurde.
Nie chcę się pokazać. Okej, to już.